Wygląda jak dobra impreza, nie?
Fuck. No cię. O, o. <laughs> No idzie.
Ugryzłeś mnie w rękę.
Tak?
Au. Ała, ała.
<laughs> Trzymasz mnie za ryj. <laughs> What? What? Co się stało? Myślałem, że Ania mi kark skręciła.
Odlecieliśmy, odlecieliśmy.
Ty, ale jak my tam wejdziemy? A patrz, już tam wiśnie ogarnął. <laughs> Chociaż ja znowu czuję się disturbed.
Mało, mało, mało sterowne to jest. O, prawie.
<laughs>
<laughs> Aha. <laughs> Ja tu most robię.
No.
Tam jest taka przerwa.
Dobra.
Tam przeszła.
O, bez jaj. <laughs>
<laughs> Teraz tam, na guzik. Steruj. Łódką steruj. Ja mam skrzynkę. <laughs> Ania, szybko na łódkę.
A nie mogę jej cofnąć?
O, mam.
<laughs>
O, super. <laughs> No, Damian.
O!
<laughs>
Tak?
Ania teraz zejdzie. No, zeszła. O, jest. Dawaj łeb do góry. Nie, kur...
O, jest. Dawaj go. O kurde, wyskoczyłem.
Czemu, Ania, zawsze musisz tak ją złapać? No, przecież... Nie możesz tak...
O, mi już uciekło.
Dobra, płyniemy.
Co za tango?
Na środek, a nie na... No, teraz, już!
No halo.
Go, go, go. Puścić się, puścić się. Go, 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 go. A nie zawsze z taką agresją na tą łódkę wpada. <laughs> Jesteś dobrym sterem. Zgubiłem ster. A, jest. <laughs> Trzeba go wyciągnąć, tak? <laughs> No ale to musisz tu zaczynać. Tutaj trzeba biec. O tu. Te rozbieg.
Czekaj, czekaj.
Su. A, o kurwa! Ej, dobre, dobre.
Ej, bo ja potrzebuję tutaj kogoś z was.
Już rozumiem. Już rozumiem. I like it.
Tu są dwie osoby potrzebne.
Ale na tyczce to przyjdziemy.
<laughs> Coś takiego.
O! Skoczyłam z powrotem.
Jakie pierdo... <laughs> Ojej.
Chyba nie.
Chyba tak. Nie?
Nie, nie wiem. To jest ten młyn. <laughs> Przeszłaś? No. Prądu nie starczyło.
U. Łopań.
Ania z tą ręką za plecami chodziła jak jakiś arystokrata.
Nie mogłam jej wyjąć.
Chyba nie wykręci. <laughs> Patrz, wykręci. No rajdowiec.
Dawaj, kręć.
Po krawężnikach trochę, ale nie.
No bo spadłem. Utknąłem chyba.
Będę żygał.
O, leży.
No coś tracimy mocy. No, żaba. Daj trochę gazu.
Co? A ja oglądam. Do przodu, czy? A. Dobra.
<laughs>
Radzę sobie.
Obczaj na lewo. Jedź i zobacz lewo.
Ania, czy możesz wziąć ten węgiel? I'm fine. <laughs> No,
No jedź, dobrze.
puść.
<laughs> Co tu się dzieje? Czekaj. Daj mi dojść do dźwigni. A, dobrze, sam sobie radzisz.
O, zwolnij, zwolnij.
Nie ma, zwolnij, to się jedzie.
Nie zwolnij.
Nie umiem, znaczy ten, nie byłem przy dźwigni. Czekaj, bo nam się tutaj materiał pali. Aaaa!
Spokojnie. Będzie pan zadowolony.
A, całkiem dobrze wam poszło.
Aaaa!
<laughs>
O! Ma go. A dobra, nieważne, mają trójkę.